Witajcie w kolejnym odcinku Life Energy Up, pielęgnacja zimowa. No chyba już ostatni odcinek, bo za chwilę będzie już rzeczywiście trochę inna potrzeba skóry. Wiele Wam już o zimie i o tym, jak pielęgnować skórę w zimie powiedziałam. A dzisiaj w, w tej odsłonie pokażę Wam mój ukochany krem zimowy i powiem Wam, dlaczego go tak bardzo właśnie kocham. Jest to krem z Elixir by Nature, Time Stop Super Rich Krem. Mam nadzieję, że widać. I jest to krem, który dzisiejsz-, w dzisiejszych czasach bardzo rzadko się spotyka, bo jest to krem tak zwane masło, masełko. Jest on bardzo tłusty. Jest to oczywiście krem do skóry twarzy, szyi i dekoltu, ale ja, ponieważ mam makijaż, zaprezentuję go Wam na dłoni. A zaraz zobaczycie, jak ma tłustą konsystencję. Zobaczcie, jest taki biały, jest taki bardzo odżywczy. Jest to naprawdę, no, można powiedzieć, ciężkawy taki krem w konsystencji, ale dzięki temu, że ma właśnie taką konsystencję, cudownie zabezpiecza skórę w zimie, w, w tym okresie właśnie chłodu, mrozu i wiatru największego. I zobaczcie, jest to naturalny krem w stu procentach, więc mimo że miałam go dużo i jest on bardzo gęsty, wchłonął się dosłownie w jednej chwili. Zobaczcie, jaka jest różnica między jedną a drugą dłonią. Ogromna. Ta skóra jest rozświetlona, rozjaśniona, wygładzona, a tutaj zaczerwieniona i przesuszona. Podobnie będzie się czuła skóra Waszej twarzy. A dlaczego tak ten krem działa? Dlaczego jest taka wspaniała od razu reakcja skóry, takie wchłonięcie? Zawiera super substancje, które zostały tak dobrane, żeby właśnie zabezpieczyć skórę. Moglibyśmy o nim powiedzieć, że to jest intensywnie regenerujący krem, bo e, ma olejek naturalny, migdałowy, ma witaminy z grupy A i E i ma też taką e, substancję zupełnie innowacyjną, jak tarczyca bajkalska. Tarczyca bajkalska to, jak sama nazwa wskazuje, tak zwana tarcza. Ona chroni, jest taką tarczą dla naszej skóry w okresie całego roku, ale przede wszystkim chroni przed przedostawaniem się w głąb skóry promieni U V A i U V B. Czyli jest taką tarczą ochronną przeciw promieniowaniu słonecznemu. Dzięki temu też skóra jest zabezpieczona przed powstawia-, powstawaniem przebarwień i no, jest we wspaniałej kondycji. Zatem bardzo serdecznie, jeśli szukacie dobrego kremu, polecam. Natomiast powiem jeszcze o takiej ważnej kwestii, ponieważ ten krem nie jest dla każdego. Jest to krem dla skór suchych, normalnych, mieszanych, ale jeśli macie skórę bardzo tłustą, to na pewno będziecie czuli się z tym kremem za ciężko i tutaj jest to krem, który rzeczywiście będzie mógł dla Was być zbyt tłusty. Jeśli macie skóry z kolei, z kolei od mieszanej w, do suchej, to jest to na pewno bardzo, bardzo dobry produkt. Jeszcze raz pokazuję Wam dłonie. Żegnam się bardzo serdecznie, bardzo ciepło, mimo że jest zima, i serdecznie wszystkich pozdrawiam. Life Energy Up.